Cześć, jestem John. Pewnie mi nie uwierzycie, ale zacznijmy od początku. 2 lata temu na strychu znalazłem notatki. Notatki dawno zaginionego ojca. Na końcu notatek były podane koordynaty miejsca. No właśnie. Jakiego miejsca? Sam nie wiedziałem. Postanowiłem to sprawdzić i wyruszyłem sam ku przygodzie. Jednak to, co mnie tam spotkało, zniszczyło wszystko, w co wierzyłem.